Pierwszego czerwca to święto absolutnie wyjątkowe. Dzień Dziecka jest momentem spełnienia dziecięcych marzeń. Te na przestrzeni lat pozostają niezmienne.
O zabawkach, o kartach Pokémon. Chciała dużo mieć zabawy.
O doskonałą zabawę dla najmłodszych mieszkańców i spełnienie ich małych marzeń jak co roku zadbał samorząd Szczytna.
W zasadzie świętujemy od rana, bo dzisiaj mieliśmy taką dużą paradę uczniów ze szkół naszych podstawowych.
Parada składająca się z uczniów, którzy ubrani byli w barwach flagi Szczytna, przemaszerowała z parku nad Jeziorem Domowym Małym na plażę miejską.
Spędzałem dzisiaj również troszeczkę czasu w autobusach miejskich ze współpracownikami. Dzieliliśmy się słodyczami z najmłodszymi.
Druga część szczycieńskich obchodów Dnia Dziecka odbyła się nieopodal zamku przy molo. Nie zabrakło stoisk z zabawkami i smakołykami oraz malowania baśniowych wzorów na buziach.
Zjeżdżalnie, wata, stragany, muzyka, no i wiele, wiele innych atrakcji.
Imprezę na plaży poprzedziło oficjalne przekazanie wyjątkowego prezentu od firmy Sarwal Saria Group. Przy wejściu na molo zamontowano defibrylator A E D.
Urządzenie, które może w każdej chwili uratować nam wszystkim życie. Urządzenie, które jest na wyposażeniu dzisiaj firmy Saria i zdecydowaliśmy się rozszerzyć tą akcję e, czysto B H P-owską, czysto, czysto związaną z bezpieczeństwa, e, również jak wcześniej wspomniane było, na lokalną społeczność.
Defibrylator, który może być użyty podczas e, udzielania pierwszej pomocy w momencie, kiedy mamy zatrzymanie akcji serca, e, powoduje, że taka, e, taka mm, pierwsza pomoc i szanse na jej powodzenie w zasadzie wzrastają o prawie że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu nawet procent.
Jedną z ważnych atrakcji Dnia Dziecka były pokazy ratowników medycznych, którzy uczyli, w jaki sposób korzystać z defibrylatorów. W Dniu Dziecka wzięli również udział harcerze.
W tym roku trochę inaczej niż w ubiegłym. Postanowiliśmy, to my kadra dorosła, przygotować atrakcje dla zuchów, harcerzy oraz wszystkich innych mieszkańców miasta. Dzieciaki się bawią, my natomiast zachęcamy ich do malowania farbami paluszkowymi na streczu, malowania też farbami plakatowymi, pędzlami, ozdobienia serduszek wykonanych z masy solnej przez instruktorów, które potem mogą zabrać sobie do domu, wręczyć rodzicom.
Impreza co roku cieszy się również uznaniem rodziców, którzy chętnie przyprowadzają na plażę swoje pociechy.
No fajna impreza, wyjątkowy dzień. Szkoda, że tylko raz w roku obchodzony, ale wyjątkowe miejsce, wyjątkowi ludzie.
Przede wszystkim kontakt z innymi dziećmi, takie podejście społeczne. Myślę, że warto.
Podczas pikniku dzieci miały także okazję wcielić się w rolę rycerzy i spróbować swoich sił w strzelaniu z łuku czy pojedynku na miecze.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.